Tak, wiem. Pewnie tytuł was zaciekawił. Czy to Timomania już do reszty pojebało, kurwa, psychicznie? Czy on jest pojebany? Tak, macie rację. I jak tytuł sam wskazuje, będziemy się czytać sobie komentarze. Pomyślcie sobie, przecież tu nie będzie żadnych komentarzy. Na pewno będą jakieś komentarze, okej. Przeczytamy sobie najnowsze. Najnowsze z pierwszych 5 dni. Tak, właśnie tak zrobimy. Wchodzimy na najgorszy kanał na YouTubie. O, gówno.
Ten film to znaczy, że nie subskrybujesz.
Kuźwa, jakieś gówno mi się włączyło. Boże święty, gówno mi się jakieś włączyło tutaj z własnym kanału. Co znaczy, co? Bardzo dobry film. Wejdźmy sobie w YouTube Studio. Dobra, no i sprawdzimy sobie. Wejdziemy sobie w komentarze. No, także ten.